I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.
Przed wami Josef Bratan! Ma ze sobą uroczego towarzysza lub towarzyszkę. Bratan, pytanie do ciebie. Jesteś jedną z najbardziej oczekiwanych postaci na tej gali. Czy w związku z tym, że to gala Malika, czujesz dodatkową presję nie tylko by wygrać, ale i pokazać się z najlepszej strony?
Co do presji, to raczej nie mam. Bardziej, kurde, ten już mam pożądanie do tego, żeby doszło do tego pojedynku i za, zabrać się za coś nowego.
Okej. Okay. Miś Maliś...
Czekaj, czekaj, czekaj. Ale i mogę pocieszyć, bo w razie W to postawiłem na ciebie. Jakbyś mnie zaszokował.
Oczywiście wiemy, że tak nie można, e, więc e, nie siej tutaj dezinformacji, e, ale... No dobrze, w takim razie pytanie do Bratana. Bratan, twoja walka to starcie dwóch światów. Uliczny rap kontra barwny świat TikToka. Co sądzisz o swoim rywalu i jego twórczości, jeśli w ogóle jesteś zapoznany z tym, co robi Cesarz Narcyz?
O swoim zawodniku dowiedziałem się ze spam od ludzi, co mi pisali i katowali. Tak naprawdę, co ja uważam? Co mogę uważać? No zobaczymy dwudziestego ósmego, dlatego kupujcie, katujcie, bo kurwa zbieram, furę zmieniam. Także wiecie, co macie robić.
Okej, ale jesteś w ogóle zapoznany z twórczością Cesarza Narcyza? Wiesz, co on na co dzień robi?
Słyszałem tylko, że TikTok prowadzi. No, a taka ciekawostka, bo też chyba wjeżdżam z tym TikTokiem. I chyba, kurwa, no trzeba się podzielić trochę tymi subskrypcjami. Także też obserwujcie.
Możemy po walce nagrać wspólnego TikToka, jak ci to odpowiada.
A, jeszcze raz. Jeszcze raz? Jeszcze raz?
E, cesarz mówi, że możecie nagrać wspólnego TikToka po walce.
A jak wygram, to wspólnie na teledysku.
No dobra, ale kurwa, powiedz tylko, którą ręką bijesz.
Tajemnica.
Właśnie, cesarz, powiedz mi tak szczerze, słyszysz?
Zaskoczę cię tym razem.
Tak, też dostawałem strasznie dużo spamów od swoich fanów.
Su- nie słyszę, jeszcze raz powtórz.
Przejdźmy do Bratana. Bratanie, mm, wiele osób patrzy na tę walkę jako przetarcie dla ciebie przed kolejnym, większym wyzwaniem. Kogo weźmiesz na celownik po ewentualnym zwycięstwie?
Słuchaj, w ogóle to miał być inny rywal, tylko że no kurwa okazało się, że TikToker ma więcej kurwa, że tak powiem, kurwa pary kurwa niż kurwa scena raperska. Z tego względu, że kurwa miał być raper, a okazał się TikToker. I to jeszcze leworęczny?
Zobaczysz. Przekonasz się, o.
To jeszcze ostatnie pytanie do Josefa. Skoro już była tutaj mowa o tej pewnej aferze. Wiele osób pisało, żebyś skarcił rywala za jego przewinienia. Czy planujesz totalną dominację przeciwnika?
Znaczy ja nie działam pod publikę, więc ja będę se działał tak jak kurwa, jak ja se zaplanowałem. Wracając do tego planu.
A jak sobie zaplanowałeś?
Co?
A jak sobie zaplanowałeś?
Ogień kurwa, ogień.
Dobrze, no to panowie, ja bym chciał zobaczyć chociaż pierwszy płomień tutaj w ramach face to face. Kochani, zapraszamy Josefa Bratana oraz Cesarza do face to face. Muzykę proszę i lecimy z tematem. Jeżeli chcecie coś powiedzieć, to możecie.
Nie mam nic do dodania. Niech się spodziewa prawej ręki.
Niech się spodziewa prawej ręki. Nie widzimy strachu, widzimy odrobinkę pogardy, ale przede wszystkim pewność siebie ze strony obu zawodników. Wielkie brawa, Cesarz Narcyz, Josef Bratan.